Była piękna i skromna, miała długie blond włosy i piękne niebieskie oczy. Przez przypadek spotkałem ją w parku, kiedy szukałem miejsca na piknik z moim bratem. Po krótkiej rozmowie zaproponowałem, żeby się do nas dołączyła. Przepraszam, czy szukasz miejsca na piknik? Zapytałem ją. Tak, właśnie szukam, odpowiedziała uśmiechnięta. Mam takie miejsce, ale jestem tu tylko z moim bratem. Czy chcesz się do nas dołączyć? Zapytałem. Oczywiście, chętnie, odpowiedziała. Była bardzo przyjemna w rozmowie i wkrótce okazało się, że mamy wiele wspólnych zainteresowań. To były pierwsze chwile, kiedy uświadomiłem sobie, że to właśnie ta kobieta jest tą jedyną, którą szukałem przez całe moje życie. Pierwsza randka. Po kilku tygodniach zaprosiłem ją na pierwszą randkę. Byłem bardzo podekscytowany, ale też trochę zestresowany. Spotkaliśmy się w eleganckiej restauracji, gdzie mieliśmy romantyczną kolację. O, wyglądasz bardzo pięknie, powiedziałem jej, gdy ją zobaczyłem. Dziękuję, ty też wyglądasz świetnie, odpowiedziała uśmiechnięta. Rozmawialiśmy o naszych marzeniach i planach na przyszłość. Ona opowiadała o swoich zainteresowaniach, podróżach, a ja słuchałem z zaciekawieniem. A ty, co myślisz o swojej przyszłości? Zapytała mnie. Myślę, że chciałbym założyć rodzinę i mieć swoją firmę. A co z tobą? Odpowiedziałem. Ja chcę podróżować, poznawać nowych ludzi i mieć swoją małą firmę, może jakiś sklep z biżuterią, powiedziała. Później poszliśmy na spacer nad brzegiem rzeki. Było tam bardzo spokojnie i romantycznie. W końcu przyszedł czas, aby się pożegnać, ale zanim to zrobiliśmy, udało mi się ukradkiem pocałować ją w usta. Związanie się w pary. Wkrótce potem zaczęliśmy się regularnie spotykać i coraz bardziej zbliżać. Kiedy w końcu zaczęliśmy się związywać w parę, był to dla mnie jeden z najszczęśliwszych momentów w moim życiu. Razem podróżowaliśmy, chodziliśmy na spacery i rozmawialiśmy o wszystkim. Kochanie, chcę ci powiedzieć, że bardzo mną interesujesz. Cieszę się, że cię poznałem, powiedziałem. Ja również jestem bardzo szczęśliwa, że cię poznałam. Czuję, że mamy wiele wspólnego, odpowiedziała uśmiechnięta. Wspieraliśmy się nawzajem w trudnych chwilach i cieszyliśmy się z każdego wspólnie spędzonego momentu. Ślub. Kiedy minęły 3 lata naszego związku, zaproponowałem jej małżeństwo, a ona zgodziła się. Był to dla mnie najważniejszy moment w moim życiu. W dniu naszego ślubu byłem bardzo podekscytowany i emocjonalny. Widok mojej pięknej żony w białej sukni ślubnej sprawił, że na moment zapomniałem o wszystkim innym. Przysięgłem, że będę ją kochał i szanował do końca mojego życia.
Przysięgam ci, że będę cię kochał i szanował, aż do końca mojego życia, powiedziałem, trzymając ją za dłonie. Ja również cię kocham i szanuję. Cieszę się, że jesteśmy razem, odpowiedziała, patrząc mi w oczy. Praca i codzienne życie. Po ślubie zaczęliśmy normalne, codzienne życie. Ja pracowałem w korporacji jako kierownik działu, a ona zajmowała się domem. Często wychodziliśmy ze znajomymi, a czasem zostawaliśmy sami w domu. Spędzaliśmy czas na oglądaniu filmów i rozmowach o tym, co się dzieje w naszym życiu. Jak było dzisiaj w pracy? Zapytała mnie, kładąc na stole kolację. Było ciężko, dużo pracy. Ale udało mi się zrobić wszystko na czas, odpowiedziałem. A u ciebie jak minął dzień? Zapytałem. Trochę się zmęczyłam sprzątaniem, ale w międzyczasie udało mi się coś upiec dla nas. Odpowiedziała. Planowanie rodziny. Po kilku latach małżeństwa zaczęliśmy planować założenie rodziny. Chcieliśmy mieć dzieci i cieszyć się życiem rodzinnym. Co myślisz o dziecku? Zapytałem ją. Myślę, że byłoby to wspaniałe. Chcę mieć dziecko, ale chcę też, żebyśmy byli na to dobrze przygotowani, odpowiedziała. W końcu zdecydowaliśmy, że czas na dziecko. Przestaliśmy używać środków antykoncepcyjnych i czekaliśmy na dobry moment. Ciąża i narodziny dziecka. Po kilku miesiącach dowiedzieliśmy się, że jesteśmy w ciąży. Byliśmy bardzo szczęśliwi i podekscytowani. Chodziliśmy na regularne wizyty u lekarza i staraliśmy się jak najlepiej przygotować na przyjście dziecka na świat. Wiesz, że będziesz wspaniałą mamą, powiedziałem, całując ją w policzek. Dziękuję, kochanie. Będziesz wspaniałym tatą, odpowiedziała, uśmiechając się. Po 9 miesiącach ciąży, nasz syn przyszedł na świat. Byliśmy bardzo szczęśliwi, że jest zdrowy i piękny. Spędziliśmy pierwsze dni po narodzinach w szpitalu, obserwując naszego synka i ciesząc się z każdej chwili spędzonej z nim. Problemy w pracy. W międzyczasie moja praca zaczynała mi sprawiać coraz większe problemy. Nieustanne stresy i presja od szefów zaczynały mnie przytłaczać. Praca stawała się dla mnie coraz bardziej uciążliwa, a ja zaczynałem coraz bardziej skupiać się na niej, niż na mojej rodzinie. Nie wydajesz się ostatnio szczęśliwy, zauważyła moja żona. Tak, w pracy jest ciężko. Nieustannie jestem pod presją i mam coraz więcej obowiązków, odpowiedziałem. Tajemnica. Pewnego dnia, gdy byłem w pracy, moja żona zadzwoniła do mnie i poprosiła, żebym pojechał do domu. Była bardzo nerwowa i wydawało się, że coś jest nie tak. Gdzie jest nasz syn? Zapytałem, gdy wszedłem do domu. U mojej siostry. Muszę ci o czymś powiedzieć, odpowiedziała, patrząc na mnie poważnym spojrzeniem. I wtedy usłyszałem tajemnicę, która zniszczyła moje życie.
Moja żona ukrywała przed mną prawdziwy powód, dla którego przeprowadziliśmy się do innego miasta. Okazało się, że przed naszym ślubem miała romans z moim najlepszym przyjacielem i zaszła z nim w ciążę. Wszystko już się skończyło. Zakończyłam tę historię, zanim nasze życie razem się zaczęło, powiedziała, patrząc mi prosto w oczy. Konsekwencje. Nie wiedziałem, jak zareagować. Czułem się zdradzony i oszukany. To, co wydarzyło się 20 lat temu, było dla mnie teraz jak cios w serce. Wiedziałem, że nasze małżeństwo jest teraz niszczone przez te kłamstwa i ukrywania prawdy. W jakim celu ukrywałaś to przeze mnie przez tyle lat? Zapytałem, czując gniew w swoim sercu. Bo bałam się, że stracę cię, że nie będziesz mnie chciał, gdybyś wiedział prawdę. Kochałam cię i chciałam, aby nasze małżeństwo przetrwało, odpowiedziała, łkając. Nie wiedziałem, jak zareagować. Czułem się zdradzony i oszukany, ale jednocześnie kochałem ją i nie chciałem stracić naszej rodziny. Walka o rodzinę. Przez kolejne dni byłem bardzo zamyślony i zdenerwowany. Nie wiedziałem, jak poradzić sobie z tą sytuacją, ale jednocześnie wiedziałem, że musimy walczyć o naszą rodzinę. Postanowiliśmy skonsultować się z terapeutą, który pomoże nam zrozumieć i przepracować nasze problemy. Nie możemy pozwolić, aby ta tajemnica zniszczyła naszą rodzinę. Musimy walczyć o naszą miłość i zrozumienie, powiedziałem, patrząc na nią. Masz rację. Chcę walczyć o naszą rodzinę i o nasze małżeństwo, odpowiedziała, trzymając moją rękę. Nowy początek. Dzięki terapii i wspólnej pracy nad naszymi problemami udało nam się przetrwać trudne chwile. Zrozumieliśmy, że każdy z nas ma swoje słabości i błędy, ale jednocześnie jesteśmy w stanie je przezwyciężyć i zbudować silniejszą więź. Nasze małżeństwo zaczynało odradzać się, a ja czułem, że kocham moją żonę bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Wiem, że zrobiłaś błąd, ale kocham cię i chcę, abyśmy budowali naszą przyszłość razem, powiedziałem, całując ją w usta. Kocham cię również. Chcę, abyśmy byli szczęśliwi razem i żeby nasza rodzina była szczęśliwa, odpowiedziała, uśmiechając się. I tak zaczęliśmy budować nasz nowy początek, pełen miłości i zrozumienia. Było to trudne, ale jednocześnie bardzo piękne doświadczenie, które pozwoliło nam zobaczyć, że nawet największe kryzysy mogą być przekształcone w okazję do wzrostu i miłości.